Cześć, siemanko, tu Szymon recenzuje i witam was serdecznie w mojej tajnej bazie. Yy, I dzisiaj wam zaprezentuję, jak zrobić takie przejście w ścianie. Pewnie zastanawiacie, jak się, jak tu wejść. I widzicie, tutaj jest dźwignia. Tutaj jest dźwignia. Jeśli ją klikniemy, widzicie, otwiera nam się przejście. Tu dalej ja mam takie, to, to jest moja tajna baza, tutaj jest takie przejście, co, co jest w ramce, też jest w ścianie. To też wam zaprezentuję w jakimś innym odcinku. Y, Tutaj mam takie drzwi przesuwne, ale dzisiaj pokażę wam, jak zrobić tutaj takie właśnie tajne przejście. Y, Tajemne przejście jest oparte tylko na tłokach, bo cały czas trzeba używać tylko tłoków, a tłoki są bardzo potrze- a tłoki bardzo ciężko zdobyć. Szczególnie lepkie, bo lepkie to trzeba mieć slajmy, a slajmy bardzo, cze- bardzo rzadko występują na bagnach. I ogólnie bardzo rzadko występują. <clears throat> To jest taki rodzaj moba, który rzadko wyskakuje. Y, Tutaj też gdzieś y, miałem takie przejście, co wczoraj sobie testowałem. O, tutaj. Tu sobie testowałem wczoraj, czy się da to zrobić. W tajnej bazie ja już sobie to zrobiłem, jak to przetestowałem, no to... I czekajcie, muszę jeszcze tu zobaczyć. Okej, jest tak, okej. O, widzicie, i to pięknie wszystko działa. Mm. A więc musimy znaleźć sobie tutaj... Y, Co tu się stało? Nie wiem, co, je- żeby to się tak zrespiło. Ale dobra, musimy sobie znaleźć tutaj jakieś miejsce do właściwie e, tego mechanizmu zrobienia. E, czekajcie. Polecimy sobie gdzieś tu dalej. O, tu może być. O, tutaj. Okej. Ustawiamy sobie tłoki w ten sposób. Okej. I zależy, jeśli ktoś chce przejście tam, no to niech musi zrobić yy, tak jak ja. A ja, jeśli ktoś chce w drugą stronę, no to musi zrobić odwrotnie, czyli tak. No więc to, to jest bardzo, bardzo logiczne. Tak bym powiedział to. O, tutaj musicie sobie wziąć jeszcze jakiś blok, żeby tutaj sobie to podtrzymać. Okej. Mm. Tu możemy sobie to zmienić na gładki kamień.
Okej. Okay. Teraz musimy zrobić tutaj taką dziurkę. Musimy wykopać. Tutaj. I tu musimy dać pochodnie redstone'owe. I ma to się zrobić w ten sposób. Teraz potrzebujemy jeszcze tutaj ta, to samo. Oj, co tutaj jest? Tutaj jakiś redstone. Musiałem tu kiedyś coś robić. Czekajcie, bo tu mam tego redstone'a, tu musiałem kiedyś coś robić. Wow. Ten redstone na pewno nie będzie nam potrzebny. <laughs> Dobra, tutaj ustawiamy sobie tak samo. Również. Musimy wykopać i jeszcze musimy tam wstawić to pod tymi dwoma pisami. Czyli, że tak mówiąc, coś. Jeśli to są tak, to... Gdzie? Tak. Coś takiego, że tak mówiąc, tak. Ok, i teraz musimy tutaj wykopać, żeby to wszystko było razem. Ok. Ok, tutaj też. Musimy też wykopać. Ok. Um, robimy coś takiego. Tu ustawiamy y, przekaźniki. Tutaj też i tutaj też. Ok, jeszcze tu wykopiemy sobie. <clears throat> I teraz tak. Ustawiamy sobie tutaj te przekaźniki na czwarty poziom opóźnienia. I tutaj tak samo. Czyli tutaj też na czwarty poziom. Teraz musimy redstone'em połączyć wszystkie te nasze repeatery. Ok. I jeśli to jest połączone, to, y, to wszystko powinno działać. Teraz musimy zrobić jeszcze zrobić taki mechanizm. Tutaj tak. Robimy tutaj jeden blok i tu składziemy redstone'a. Tutaj robimy jeden blok do góry. Stawiamy na tym bloku redstone'ową pochodnię. Potem dajecie jeden blok do góry. Potem robicie kolejną redstone'ową pochodnię. Ona zgaśnie. To wszystko działa. Tutaj robicie kolejny blok do góry i kolejną pochodnię. I teraz musimy jeszcze tutaj zrobić takie coś. Coś w ten design. Ten, w ten design. Yy, dobra. Teraz musimy połączyć tutaj tak. Ok, czekajcie, zrobimy sobie dzień.
Ekran chat two. Edit. Chat. Pole text o.
Time set day.
Chat.
Ok, i teraz tu nam się to zapala. Tutaj mamy to.
Ustawiamy sobie tutaj to. I teraz... Czekajcie, coś nam się ten bloczek tutaj zbagował. Teraz musimy jeszcze tutaj... Oj, czemu tu nie ma pistona? Teraz musimy tutaj ustawić takie coś. Tutaj stawiamy dwa repeatery. Ustawiacie je na czwarty poziom opóźnienia i z drugiej strony też. Robicie tak. Czyli na czwarty poziom opóźnienia i ustawiacie tu redstone'a. Ok. Ok. I łączymy teraz tutaj to z tym. Ojejku. Czekajcie, zrobimy to troszkę inaczej. Musimy to zrobić w ten sposób. Tutaj musimy... Czekajcie, ja podlecę sobie tam i zobaczę, jak to jest. Tutaj, okej. Jest tak. Okej, pyk, okej. Zapamiętałem to. Tylko że tutaj coś jest chyba źle pokombinowane, ale dobra. A nie, jest dobrze wszystko. Czyli tak i robimy tak o. Okej. Wszystko mamy połączone teraz. Teraz musimy jeszcze tutaj to zabudować. I jeszcze musimy sobie ustawić dźwignię. Dźwignię zrobimy sobie powiedzmy tu. Okej, czekajcie, zrobimy sobie. Okej, zabudujmy to, żeby tu nic nie było podejrzane. Jeśli tutaj jeszcze zabudujecie ten cały mechanizm, to nikt wam się nie pokapuje, że, z-, że macie takie przejście. No chyba że y, y, postawicie tutaj y, na przykład drewno. No to na pewno każdy się pokapuje, że tutaj coś jest. Ale jeśli stawicie tutaj normalnie ten blok, co budujecie z niego, no to nikt się nie pokapuje. Okej, tutaj musimy płytkę dać. Okej, ustawiamy sobie tak i teraz <clears throat> widzicie, macie przejście pięknie, ładnie. <clears throat> Sobie możecie przejść. Nie wiem, czy tutaj nawet też nie, mo- nie można chyba zrobić sobie takie... Nie, czekajcie.
Tutaj o. Sprawdzę, czy można. Nie, nie można, bo to wtedy tylko górne. Oj, znowu się nam piston tutaj.
R C Z N I
Okej. I teraz już jest wszystko ładnie.
two.
Okej, i tutaj możemy sobie zamknąć, otworzyć. O, <laughs> zlogowało się coś. Widzicie, no, bardzo prosty, prosty mechanizm. A więc e, myślę, że wam się podobał. Będziemy kończyć odcinek, a więc e, zostawiajcie łapy do góry, subskrypcję i, i, i zostawiajcie dzwona, żeby się nie przegapić żadnego filmu. Trzymajcie się, hej!